Widzicie? Jak chcecie zrobić na automat, to lepiej tego nie oglądajcie. Najlepiej M. Manual. O kurde, ja pierdolę, zapomniałem. Widzicie to? Zapomniałem karty. A chciałem zrobić tam zdjęcie. Więc co robimy? Idziemy po kartę.
Nawet taką pogodę jak dzisiaj. Można iść i coś zrobić, jakieś zdjęcie. Dobra. Karta. Karta włożona. Okej. Pierwsze zdjęcie. Zrobimy. Pierwsze zdjęcie zrobimy sobie. Takie może zobaczymy, jak wyjdzie. Tylko czekaj, zobaczę ustawienia. Zobaczcie. Czekaj, zrobimy na czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. F. Jak będzie to? No, no, nawet, nawet. Skierujemy się teraz trochę w światło. Czekaj, nawet, o. O. Ostrość. Zawsze lepiej sobie sprawdzić. O, o. Gdzieś tak. No i to jest właśnie to, bo dzisiaj jest pogoda niezbyt, ja sprawdzę, jak to wyszło. Jakie to... No co, coś, coś tam... Coś tam wyszło, ale jeden osiemdziesiąt... jedna osiemdziesiąta sekundy. Osłona. Osłona F pięć. Ale to każdy, każdy, ten pierwszy, nie róbcie tak. Tak jak mówiłem wcześniej, bo możecie sobie sprawdzić, jakie są priorytetowe ustawienia na automacie. Zobacz, jedna sześćdziesiąta i F dwa i pół, dobra. Na manualu zobaczymy. Manual teraz tak, jedna osiemdziesiąta, widzisz? jedna sześćdziesiąta i F dwa, F dwa, osiem, dwa, osiem. O, dobra. I może I S O. Też I S O tutaj. E, poczekajcie, I S O zrobimy zaraz. I S O. No. I S O czterysta. I S O czterysta. Zrobimy troszeczkę. O, widzicie? Czekajcie. Troszeczkę na minusie. Zobaczymy, jak wyjdzie. Strzał. Widzicie? Jest nawet pięknie tutaj opisane, ale zobaczymy. Dobra, teraz może zrobimy, może pójdziemy. Może pójdziemy dalej, tylko, tylko może sobie jeszcze zrobimy tutaj jeden. Jeden. Jeden, jeden, jeden. Może zrobimy tak. Ech. O, może tak jakoś. Dobra. Jedna sześćdziesiąta. Widzicie? To może... Nie, czekaj. Jedna sześćdziesiąta i F dwa zrobimy. Widzicie? Nawet może tu widać za mocno, ale jest zdjęcie za ciemne, czyli idzie w tę stronę trochę chujowo. Dobra, zobaczymy. Może... O. I tu sobie zrobimy zdjęcie jak? Jakie? Jak tam jest? Zrobimy to, a nie, sześćdziesiąt. Dobra, i I S O. Czekaj, znowu muszę położyć. I S O zrobimy. I S O zrobimy. O. Wartość osiemset. Przy jeden osiem. No, teraz wyszło, bo teraz za jasno nawet widać tutaj, nie?
Idziemy dalej. Idziemy dalej. Zobaczyć, jak, jak to dalej tam wyjdzie. Ale mówię, że teraz chociaż jest jakiś statyw, bo statyw jest konieczny, bo nie uda się. Może zobaczymy brzuski. Zobaczymy, jak, jak zdjęcie zrobić e, po prostu na połowie tak zwanej tej, tej lokacji między jedną stroną a drugą kadru, jak ustawić. A dzisiaj jest naprawdę, chociaż zobaczcie sobie, jak, jak to wszystko tutaj szumi. A ja wyszłem i zrobię zdjęcie. Zrobię zdjęcie, więc kurde, no co. Idziemy. Ja spakuję to. Zaraz wezmę torbę. Idziemy dalej. Zrobimy coś, co może się udać. O, nawet aj słońce teraz zaczyna świecić. Słoneczko. No to super. Ja złożę to. Złożę to. I dobra, idziemy. Idziemy. Zobaczymy. Zobaczymy dalej, co będzie. No, choć dużo. Choć dużo teraz już nie pada, ale to i tak widzę, że dojdziemy może do tych brzózek. Może nam się uda coś zrobić więcej. Nie wiem, chcę wyjść na zewnątrz, ale tam bardziej nie jest za ciekawie. Chociaż tutaj i tak jest i tak jest po prostu no no za, za mocno wiatr słychać. I chcę wam powiedzieć, że no warto wyjść na spacer nawet w taki dzień. Chociaż trzeba uważać, ale mniejszy lasek, nic nie powinno się stać. To jest właśnie to, że zobacz, no tu nawet paproć jest ładna. No kurde. No ale cóż, no. Idziemy zobaczyć, jaki tam kadr. Bo na przestrzeni na pewno nie będzie dobrze.
A może się uda coś zrobić. To jest właśnie to. Tam zrobiliśmy te dwa zdjęcia. Choć trzeba ustawić dobrze czas. Chociaż dłuższy czas na takie ruchy drzew czy, czy czegoś to nie uda się, nie? Na pewno. I to jest sto procent. Wiadomo, że trzeba trochę no po prostu pomyśleć. To jest nawet ładnie tam taka pusta przestrzeń, ale to praktycznie idziemy dalej. No i jesteśmy, kochani, na jakiejś wolnej przestrzeni. Widzę, że tu nawet, nawet ten kadr jest ok. Ja sobie zostawię tutaj następna możliwość, nie? Rozłożenia. Ale teraz nawet tu ucichło. Jest cichutko. Fajnie. Może porobimy jakieś zdjęcie. Dobra. Włączymy sobie. Kochani, naprawdę teraz mam nadzieję, że zaproszę Was na zdjęcie, które jest może w pionie, ale zrobię jeszcze dwa może. Zrobię drugie i zobaczycie wtedy różnicę między kadrem takim a kadrem poziomym. Więc no, robimy. Ja jeszcze sobie zaznaczę. I warto nawet w taki dzień wyjść sobie. Nie wiem, czy dobrze ustawiłem czas, ale zaraz zobaczymy. No i czas jest do dupy. Dobra. Zrobimy sobie. Czas wyświetlania.
I tu. Co? Dobra. Może się... Super. Jeszcze jedno. Na dwa zdjęcia. Jedno pionowe, drugie poziome, więc no nie wiem, zobaczycie, określicie. Naprawdę warto zrobić sobie taki kadr. Jeszcze może, ja widzę, że tu jest tak na miarę, w miarę możliwości jeszcze gdzieś tam z dwa zdjęcia zrobię i pójdziemy do tych brzus cienkich, ale jeszcze może zrobimy, tylko drzewo się rusza. To i tak jest. To i tak już nic nie zrobimy. Pamiętam, że te zdjęcie kiedyś zrobiłem na Instagramie z, z telefonu. Tego, co akurat filmuję teraz ten vlog. No ale to już jest inna bajka, a naprawdę warto wyjść, posłuchać, jak się łamią drzewa nawet. A tu widzę, że nie trudno. Tu jeszcze trochę chyba może coś zrobimy. Zobaczcie. Może coś się uda zrobić.
Teraz jeszcze spróbowałem zdjęcie tego tutaj. Naprawdę jakieś zdjęcia fajne będą na Instagramie, więc zapraszam serdecznie i pamiętajcie, żeby subskrybować i dać chociaż łapkę, żebym wiedział, że oglądacie. Więc no, idziemy dalej, tak? To już my zrobili. Po prostu dajemy radę dalej. Zapraszam Was na tak zwaną, na tak zwany kadr, który przed chwilą wykonałem z możliwością tego drzewa tam. O, tutaj. Warto. Takie drzewo mamy jeszcze tutaj duże. Widać, jak wieje dzisiaj. Ale fajna pogoda, chociaż że, że jest po prostu nie, nie pada. Bo widzę, że chmury są takie jeszcze w miarę takie jeszcze niepełne. To znaczy, że może już mija ten tak zwany ta, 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 nie wiem jak ten huragan się nazywa. Może napiszę tutaj, jak będę już włożył ten vloga. Dobra, no to jeszcze zrobimy to w poziomie. Wyszło tak, że troszeczkę zaszumiała ta trawa, ale i na tą, i na ten kadr zapraszam. Yy, zrobiłem tu jedną sekundę. Przysłona F dwadzieścia dwa i I S O sto. Więc można sobie kombinować, można sobie ten. Wiadomo, że teraz będzie się wszystko ruszać, jak jest wiatr. Ale zrobimy też teraz taką próbną, to co my tamtego vloga, zapraszam. Będzie gdzieś tutaj informacja, co zrobiłem z pięćset, czekaj, z pięćset, yy, no możemy zrobić no czterysta i zmniejszyć po prostu ten kadr. O. I teraz jeszcze I S O I S O zmniejszyłem do czterystu. I zobaczymy ten sam manewr. Zrobimy ostrość na te drzewo tutaj. Na te drzewo, tak? Ostrość na drzewo. Jest akurat jedna czterysetna, F jeden przecinek osiem i I S O czterysta. I teraz zobaczymy, jak to wyjdzie. No. Zobaczymy. Czekajcie. Jak wyszło? Nie, no wyszło świetnie. Powiem, że no zrobimy to może z pięćsetną, tylko z I S O I S O czterysta. Zobaczymy, czy nie będzie za ciemne. No, w miarę.